Nowa Huta Rokoko do ciebie, czy teraz mnie odbierasz? Niestety pojawiła mi się na horyzoncie druga góra, dużo bardziej odległa i ona powstrzymuje sygnał. No trudno.
Rokoko, Rokoko, odbieram cię, tylko szatkujesz. Szatkuje mi, dolatujesz do mnie.
No zrozumiałem, no bo tutaj niestety się, wiesz, wszedłem za następną górę, która jest w dużej odległości, ona mi zasłania kierunek wschodni. A powiedz mi, czy ty dzisiaj widzisz kopiec Piłsudskiego?
Słuchaj, jest przymglone, po prostu nie jest 100% widoczności, jest jakieś 50% widoczności, widzę zarysy, ale dokładnie nie widać. Jest przymglone, cały Kraków jest przymglony.
Rozumiem, a jeszcze mam takie pytanie ciekawości, jak jest dobra widoczność i ty tam widzisz przez teleskop kopiec Piłsudskiego, to ty rowerzystę rozpoznajesz, czy chyba nie, to chyba za daleko. Czy go rozpoznajesz?
Słuchaj, ja mu zrobiłem kiedyś zdjęcie i powiedziałem, w jakiej kurtce jest. No, <laughs> ja go obserwuję bez aparatu z tego, z Nikona P900, a on ma ogniskową 2000.
A no wiem, słyszałem o tym słynnym modelu. I co? I to go, ha, i go no popatrz się, no popatrz się. No to ładnie. To ładnie. <laughs> Dobra, no to nic, dziękuję za wymianę informacji, pozostaję na nasłuchu, bo rowerzysta tam poluje na łączności, nie będę mu zakłócał, wiesz, bo ja tu mam blisko do niego, stosunkowo blisko. I chociaż teraz też jestem zasłonięty, więc nie wiem, nie chcę mu zakłócać, bo no żeby miał te łączności.